Cześć, widzowie, z tej strony Serfero, dzisiaj jest kolejny odcinek, gdzie będziemy udawali cheatera na różnych serwerach. A mój serwer GoatRP startuje już jutro o godzinie 17:00. Odbędzie się stream na kanale Serfero, także mam nadzieję, że widzimy się wszyscy albo na serwerze o 17, albo na streamie o 17, to już wybieracie. Na starcie odbędzie się event, gdzie będzie konwój i będziecie mogli zdobyć broń. To nie będzie taki zwykły konwój, bo on będzie siedział w powietrzu, ale to zobaczycie już więcej na starcie serwera. Oraz jeszcze jeden event odbędzie się o godzinie 21, czyli tak trochę później po starcie. Mam nadzieję, że wszyscy wbijecie od razu o 17, dlatego, bo im szybciej wbijecie na serwer i zdobędziecie ukryte miejscówki, które są na mapie, czyli jakieś dark shopy i inne ukryte rzeczy, których nie chcę zdradzać po prostu, to będziecie mieli ogromną przewagę nad innymi. Wbijajcie na GoatRP, więcej informacji w linku w opisie, wbijajcie GoatRP. Ej, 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 stary, chcesz klamkę? Bo jestem cheaterem, mogę ci coś zespełnić. Tylko nie konfident na mnie, dobra?
Dobra.
Co, chcesz kasę?
No.
Ile chcesz kasy?
Nie wiem, ile dasz.
No ja ci mogę dać nieskończoną ilość, ale wiesz, żeby nie wykryli.
No wiem, ile chcesz.
Ja się ciebie pytam, ile chcesz. No to mogę ci dać tysiaka.
Dobra.
No to zjedź. Masz tysiaka. Co? Nie chcesz? Zawijam mu furę. Nie strzelaj! <laughs> Dobra, zabrałem mu furę. O! Driftem! Na autostradę! Dobra, essa, mamy furkę. Ej, ale ja serio mu dałem tysiaka. Aha, dobra. A, przepraszam, przepraszam. Hamulec mi nie zadziałał. Wow, nie rozstrzelali mnie od razu. Ała!
Przepraszam.
Co za ham!
Hamulec mi nie zadziałał.
A, dobra, dobra, okej.
Jak hamulec to git, nie?
No to git, git, to dobrze. Jak nie zadziałało, to okej. <laughs> Ale ty weczek. No ała! Co tobie też hamulec nie zadziałał, frajerze? Ej, kasę, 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 kasę wam dam.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja mam cheaty.
No dobra, a ja też chcę.
Tylko szybko, żeby skaza mnie nie zbanował.
<laughs> Ale sprytna akcja.
Macie.
Ale sprytny jesteś, powiem.
Macie, macie. Czekaj, ej, coś się zbagowało.
Hammer! No, no, no.
Hammer. O.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Jest pakowany.
Muszę odpalić krasnoluda, poczekaj.
MC Hammer.
Daj mi kasy trochę, jestem.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oj, sorry, nie to szczytowałem.
Ale żeś ugrał.
Macie pieniądze, macie.
Pokaż.
Tu jest kasa.
No.
Wow.
No. A ma ktoś ammo do broni?
Ja mam.
Ammo do broni?
Ała! No ty frajerze!
Ty,
Polisa!
O!
polizaj, polizaj.
Strzelamy do nich, strzelamy do nich, daj ammo, szybko! Jest, są, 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 są! Drive by, zwolnij, zwolnij, zwolnij!
Stary, my od nich
Dobra,
Nie, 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 stąd nie,
jesteśmy, my jesteśmy
drive by.
stąd nie, my poszukiwani jesteśmy.
superbohaterami.
Drive by, drive by! Zostawcie go!
A,
Nie! Osłona, osłona! Dobra, rozwalamy.
Aha, ich jest więcej! Dobra, chowam się za trakiem.
Nie no. Co ty zrobiłeś tą furmaną?
Przez szybę go tu zastrzelę, patrzcie to.
Kurwa, czemu oni do siebie strzelają?
Aha, ja tu tylko zamówili taksę i co?
Nie strzelali.
I no dobra. Panie policjancie, czemu pan do mnie strzela?
Kuźwa! Pomóż! Nie mam amunicji. Nie mam amunicji. Nie! Nie! Quituję!
Nie no.
Aha, dostałem bana za tę CL-kę. No dobra, i tak zaraz będę grał na Gołcie, to co mi to zmienia. GoatRP, link do niego macie w opisie.
Ej, mordo, mordo.
Co?
Czekaj, weź sobie zmień kurtawę, nadaj sobie ciała, bo nie możesz tej kurtawy mieć.
A.
I daj sobie tło, bo kurwa ci... Powiem ci tak, koszulkę sobie daj na 15.
On mnie uczy, jakbym był jakimś tym, nobeczkiem. Dobra.
No, dobra, lepiej.
Co tam, mordo?
Cześć.
Ty, mamy taką samą kurtkę. Prawie jakbyśmy byli z tego samego gangu. O, to jest nasza chata. Yo, yo.
Ten, to możesz być ogólnie.
Dobra, lej, lej, tutaj whiskacza pijemy, stary, za sukcesy gangu, nie?
Ja, stary, ja nie chcę być tak jak inni, że cię zabijam od razu. Cieszę się, proszę, żebyś wyszedł.
Ale to nie pijemy?
Nie no, można pić.
No dobra, to dawaj, lej. <laughs> O tak, dobrze. Dzisiaj jednego zielonego sztyletowałem nożem.
Zielony, da? No i git, no i git.
No i dobrze, trzeba trzymać, tępić zielony. Taki goat ze mnie, wiesz. Me odbiera szklankę whisky. I taki roleplay mi się podoba i taki będzie na gołcie odgrywaj. O, dzięki, bratku, Jezus, ale żeś mnie poczęstował. Dobra, to ja lecę, trzymaj się, dzięki, siema. <laughs> To za śmieszna interakcja. Ale szanuję tego gracza w opór, że mnie nie rozstrzelał, tylko rozegrał roleplay. To jest dla mnie niesamowite i na gołcie chciałbym, żeby tak to wyglądało. O nie! Słyszę strzały! Żeby wjechali?
Co ty robisz?
Co to jest za dziadek?
Odjeżdżam, no o co ci biega?
Mogę rzucić w ciebie granata?
Rzucać.
Po co byłeś tutaj?
Oj,
Odejdźcie, panowie!
Ała.
sorry.
No debilu!
<laughs>
Kurwa, ty jesteś jebnięty!
Przepraszam, panowie!
Serfero, Serfero, Serfero.
No, co?
Wow, serwer.
Daj rączkę, daj rączkę, proszę.
Daj rączkę.
Daję, daję.
Ale przed chwilą mnie wyzywaliście, a teraz chcecie rączkę, tak?
Nie, ja cię kocham, ja cię kocham.
To nie my, to nie my, to nie my.
Dobra, a będziecie grali na GoatRP?
Tak, będę.
Tak.
Tak, stary, tak, tak,
Będziesz grał?
Tak,
tak.
Oglądałem dziś.
Dobrze,
tak.
Widziałem.
dobra. Okej, to daj wam rewy. To robimy coś niesamowitego, chodźcie. Co możemy zrobić niesamowitego?
Dobra, ja chcę napad.
Ej, free zioło, jedziemy na zioło?
Okej, strzelałem do nas zaraz.
Podchodzi. Poddaję się, poddaję się!
O, boję się. Ja się boję.
Ale strzelają!
Ej, dobra, jedź, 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 jedź. To ich pokonał, więc...
Jest, jest tam, jest! On został sam, dawaj go, robimy go.
Podstań się. Ja się boję. A.
Owa, oj, nie!
O kurczę.
Siatka.
Aha! Okej, ła. I tu gościu na czacie napisał, czy może podjechać na zioło, żeby obrabować domek. No i oczywiście stwierdziłem, że to wykorzystam. I nie zapominajcie też o super stronce G4Skins, gdzie możecie sobie otwierać skrzynki w CS-ie, które są o wiele bardziej opłacalne niż te w CS-ie po prostu. Z kodem Serfero dostajecie darmową skrzynkę Milspec oraz dodatkowe 5% przy wpłacie do swojego portfela na stronie. A teraz, żeby wam udowodnić to, to otworzymy sobie Luxury Knife, czyli skrzynka moja jak na razie ulubiona z nożami, bo zawsze mi wychodziła na plus. 920 zł otwieramy i zobaczymy, czy dropniemy jakiś lepszy nożyk niż te 920 zł. No to są Shadow Daggersy, ładne, ale czy będą droższe? No nie, ale zawsze można sobie wygraną ulepszyć upgraderem. Zobaczymy, czy siądzie ulepszanie. O, taki nożyk. 44%, uwaga, podwojenie razy 2 z 777 zł. A jedna wielka ekipa, jedna... Albo nie, udaję, że to nie ja byłem. Czekaj, tylko zdejmę ten. Jak się zdejmuje? <laughs> Zdejmuję... Tu się ubrania zdejmują.
Poddaj się, poddaj się.
Halo, ja pisałem na dark webie, że domek mogę zrobić.
A, to dalej, to zapierdalaj potem domek.
Dzięki.
No, raz, dwa.
<laughs> Ale łatwo. A to ten gościu przyjechał po domek. Jak zdjąć ubrania, kuźwa? Czemu się nie da ubrań zdjąć?
Ty, ziomek, ziomek.
Słucham, słucham.
Ja ciebie kojarzę.
Jak to?
Ja ciebie też.
Jak to mnie kojarzysz?
Normalnie. Normalnie, kojarzę cię.
No ja na dark webie pisałem, nie? Żebym po domek podjechał.
Serfero?
Ale nie.
Nie, nie rozumiem.
No kurwa, to jest Serfero, no jak nie.
No jak nie rozumiesz?
Kto to?
Dobra, dalej idź ten domek robić. Idź ten domek.
Dobra, dobra. Ej, a będziecie grali na gołcie?
Mogę zdjęcie.
Będziecie na gołcie grali?
Tak, to jest ten!
No oczywiście.
Mogę screena, mogę screena.
Będziesz grał na gołcie? Ty, młody.
Tak, jestem na
Oczywiście, że będę grał.
Ty też będziesz grał?
aplikacji nawet. Na aplikacji jestem.
No oczywiście, że będę grał.
No i dobrze, chłopaki. To robimy fotę.
Daj, chcesz, mogę zdjęcie? Ej, mamy Serfero na domku.
A wiecie, że to ja się z wami strzelałem?
Serio? Ja zabiłem twoich kolegów.
No. No, wszystkich rozstrzelałeś. Ty tam ktoś se leży w rzece. Jakieś typeczki. Siema, chłopaki. Co tam? Pomóc ci? Halo? Czemu wy nic nie mówicie? No to wam nie pomagam, to se leżcie. Ej, a mogę energetyki od ciebie? Energetyki tylko bym wziął, bo mi się chce pić. Mogę?
Nie mam.
Aha.
Nie.
A co nie?
Nie możesz.
<laughs> Czemu?
Bo nie mam.
A co masz? Co masz do picia?
Nic.
To ja sprawdzę, jak mnie... Czy mnie kłamiesz?
Ej, nie możesz.
Ale przecież ja byłem na bitce, ja byłem na bitce.
Dobra,
Sprawdzę, czy mnie kłamiesz.
dobra, idziesz na wakacje, idziesz na wakacje.
Nie, ja tylko sprawdzę.
A, dobra, dobra, sprawdzisz tego, tak?
No dobra, nie masz energetyków, nie kłamałeś mi, nie zabieram ci klamy.
Idziesz na klipa.
Aha, idę na klipa, no czyli teraz jednak cię mogę zutować. No bo jak idę już na klipa, to już wszystko jedno.
No nie możesz.
Ale ci nic nie zabrałem, więc chciałem sprawdzić, czy mnie kłamiesz.
Siemano.
Weź, bo ta kurwa fotka.
Siema, nie widzę nic przez te twoje światła, wyłącz to.
Ale to ja nie umiem tego.
<laughs> To nie jedź za mną.
Będę.
No kuźwa, on mnie oślepia, no nic nie widzę przez tego światła zasrane.
Co ty łysy pierdolisz, uspokój się.
Ej, no co jest? No ja pierdzielę, znowu typy z krzaków mi wyskakują nagle i do mnie strzelają. Ja pierdzielę! Co tu się wyprawia, no?